ma z tej strony pis youtuber 123 Dzisiaj na nowo poruszę dosyć sentymentalny temat dla tego kanału, a mianowicie jest to... GACHA -e. Postanowiłem jeszcze szybko coś wyjaśnić, ponieważ wiem, że większość osób, które korzysta z Gacza Life nie, nie przekracza 13 roku życia, co automatycznie oznacza, że nie będą potrafili odróżnić zwyczajnej opinii od hejtu, więc szybko to wytłumaczę. Hejt to jest nieuzasadnione obrażanie danej osoby albo rzeczy, a opinia to jest albo, jest albo pozytywna, albo negatywna i zawiera argumenty. A więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do filmu. Otóż tak, nie będę obi owijał w bawełnę. Każda normalna osoba, która nigdy z tego nie korzystała i zawsze grała w dobre gry, powiedziała, że to jest totalne i ścierwo. Wiem, że może was boleć taki punkt widzenia, ale ta gra jest fajna tylko między wami. Zapewne są też tutaj osoby, które nie wiedzą co to Gacha Life A więc film zawiera yaoi, głupotę, sceny 12 Nie mam pojęcia jakie mogą być te sceny Ale wróćmy Spokojnie też nie wiedziałem co to yaoi Myślę, że możecie to sobie przeczytać sami Myślę, że nie mam ochoty już tego oglądać dłużej, tak samo jak wy. No więc myślę, że każdy z was już sobie wypracował opinię o Gacha Life. Tak się właśnie zastanawiam, bo na świecie jest tyle fajnych gier, a wy wolicie grać w Gacha Life. No cóż, skoro jest tyle złych stron Gacha Life, to w końcu musi być jakaś dobra. No, zaskoczę was, ale to jest kompletna, gówniana, amatorzszczyzna. Aczkolwiek jest też jeden plus, mianowicie taki, że nagrywając to można się łatwo wybić, ponieważ zaskakujące jest to, że naprawdę jest wielka plaga tych dzieciaków, które tu grają i oglądają siebie nawzajem. Może gdyby te historyjki były trochę mniej upośledzone i były zrobione w może większym quality i lepszych teksturkach, to może by to i było oglądalne. I większość, więcej osób miało o tym lepszą opinię. Ale w tym momencie zgaduję, że większość normalnych osób, które w to nie grają, ma taką samą opinię jak ja. Cóż, czekam w komentarzach na falę komentarzy atakujących mnie, jak nie się po kółce z wami. No w tym momencie już pewnie będę kończyć. Na koniec jeszcze przypominam, że założyłem Discordowy serwer. I to chyba koniec. Pamiętajcie, żeby nigdy nie grać w kacza Live.